Siatkarki Grupy Azoty P W S Z Tarnów pokonały w wyjazdowym spotkaniu ekipę M K S Skawa Wadowice trzy do zera. W pierwszym secie tarnowskie akademiczki rozprawiły się ze Skawą dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. W drugim secie tarnowianki wygrały do dwudziestu dwóch, a w trzecim przypieczętowały wygraną do dwudziestu. W tabeli czwartej grupy drugiej Ligi Kobiet podopieczne trenera Marka Skrobota plasują się na drugiej pozycji z dwudziestoma sześcioma punktami na koncie. Liderem jest W T S Solna Wieliczka z dwudziestoma ośmioma punktami. W kolejnym meczu Grupa Azoty P W S Z Tarnów zmierzy się na własnej hali z A G H M Kraków.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.